Człowieku, rozmawiasz z profesjonalistą.
Pamiętaj, że ten mikrofon działa.
Człowieku, po raz drugi to powiem. Rozmawiasz z profesjonalistą. Człowieku, po raz trzeci w myślach ci to powiem.
Udowodnij, że jesteś profesjonalistą.
Nice.
Proszę panią, co jest ważne w pracy?
Ja przepraszam bardzo, nie martw.
Basta, chuj, nie robimy. Idę, idę po mleko. <laughs> Naprawdę, idę po mleko. Witam was. Siemanko. Sieman... Jak zacząć? Siemanko? Siemanko brzmi jak pedalstwo. <laughs> A to, a to ma brzmieć jak heterstwo. <laughs> Czyli, czyli jak?
To ja wydaje mi się, że najbardziej hetero powiedzenie na przywitanie to jest siema pedały.
Siemanko. E, nie miałem pojęcia, że testowanie maka zrobi takie wielkie wow, zrobi takie wielkie uuu.
What?
E, więc dzisiaj testujemy mleko. E, w ogóle dziękuję za komentarze. Sami chcieliście, więc będzie test mleka. Nie będę ukrywał, że troszeczkę liczyłem na ten komentarz. Może nawet poprosiłem znajomego, żeby taki komentarz wstawił, ponieważ przygotowywaliśmy się już o wiele wcześniej do tego testu. Jeśli dobrze pamiętam, Kuba chyba osiem miesięcy temu, nie? To już to jakoś tak.
osiem, dziewięć, coś takiego, no.
Była pierwsza próba. Nie udało się, ponieważ w ostatniej chwili musieliśmy wyjść z domu. No ale już wszystko było kupione, mleko było kupione, szklanki były kupione, mleko nawet było już wlane do tej szklanki, więc stwierdziłem, nie będę kupował nowego, przecież tam to się nie może zmarnować, więc test mleka, uwaga! No, powiem szczerze, że śmierdzi. Nie wiem, może jakieś zepsute mi sprzedali. Śmierdzi takim, takim zepsutym jajem, ale męskim. Nie wiem. Nie, coś jest chyba nie tak, czekaj. Nie wiem, powiem Ci, że ja dawno nie piję mleka, bo ja nie piję kawy.
Może widelec ci przyniosę.
Ale tak chyba <laughs> mleko nie powinno wyglądać. Próbować? W końcu to jest test mleka, nie?
No.
Mhm. No, jest zepsute. Siemanko, witam Was w podejściu drugim, jeśli chodzi o test mleka. Teraz się przygotowałem o wiele lepiej. Mam pięć kieliszków, w każdym z tych kieliszków będzie inne mleko, a mleka będą, aż sobie zapisałem, może być Mleczna Dolina, Łaciate, Mlekowita, Łowicz albo mleko mojej sąsiadki, która dopiero co urodziła. Proszę Państwa, pięć. Kolejność jest totalnie przypadkowa.
Na końcu się dowiem, bo kolejność ustawiał Kuba i na końcu on powie mi, które było po prostu które. Które było które. To ma sens? Ma sens.
Good job.
Uwaga, próbujemy. Dobre, dobre. Yy, mleczne, o dziwo. Yy, <laughs> ma, ma coś w sobie, no. Ma, ma takie trochę kremowe, yy, idealna temperatura. Chyba mam już swojego faworyta, ale nie chcę zapeszać. Nie chcę zapeszać. Ciekawy jestem, co to jest. Może mleko mojej sąsiadki, kto wie. Spróbujmy drugiego. Tamtego nie wąchałem, ale czuję, że pachniałoby bardzo podobnie. O, to jest troszeczkę inne. Jakby takie... Jakby takie... Takie... Nie wiem, czy to ma sens, ale takie trochę aksamitne. Jeśli wiesz, o co mi chodzi.
Kremowe takie.
Takie bardziej kremowe, takie... Jakbyś sobie... Wyobrażam, wyobrażam sobie, że język czuje się jak taki nóż, który zabiera jakąś idealną ilość masła z opakowania, żeby go później posmarować na chlebie. Tak ten kieliszek smakował. Naprawdę smaczne. Nie wiem, czy coś w stanie jest to pobić. Spróbujmy, spróbujmy mleka numer trzy. Oj, to nie jest moja bajka. Nie.
Nie podeszło ci? Trójka ci nie podeszła? A to dziwne.
No i jestem w szoku, ale to nie jest moja przygoda. To nie jest ta przygoda, w której bierzesz miecz, bierzesz łuk, bierzesz przyjaciół i pokonujesz wrogów, nie? To jest mleko nudne. To jest mleko, które nie ma ci nic do zaoferowania, które ewidentnie jest tylko i wyłącznie po to, żeby posilać się twoją po prostu twoją pęgą pieniędzy, rozumiesz? To jest to, jest to mleko, nie? Tego mleka nie chcesz. Tego mleka nie, nie pokazujesz znajomym, tego mleka chowasz przed matką, to nie jest to mleko, nie? Wiesz, o co mi chodzi? To, to nie jest to po prostu. Mam nadzieję, że czwarte poprawi mi smak. Lemet nam palu gedyle? To jest to, czego chcesz od mleka. To może nie jest aż tak dobre jak dwójeczka, ale człowieku. To jest coś po prostu. To jest coś, jak pierwszy raz dosiadasz konia, nie? Czujesz wiatr we włosach e, i masz pozwolenie, żeby wjechać na autostradę, nie? I mówisz, mogę wjechać na autostradę? Może pan wjechać na autostradę, nie na koniu? A, to jest koń. Ale pozwala i tak, więc wje, wjeżdżasz, wiesz, pędzisz, nie ma paliwa, nie, więc ceny paliwa cię nie interesują, no bo ile taki koń spali? Nic. Kozak, kozak, to bierzesz, stary, to bierzesz na przygodę życia, nie? Sprawdźmy ostatnie, ale mam nadzieję, że jeśli, mam nadzieję, jeśli będzie lepszy od czwórki, to ja pierdolę.
Nie. Ja muszę dolać sobie tego, bo to jest <laughs> naprawdę coś, bo... Oh my god. Oh my god. I'm gonna come. Oh. Wow. <laughs> Po prostu wow. To jest mleko, które pijesz, szczasz na ręce. Myjesz nim ręce, bo wiesz, że w tym moczu jest jeszcze tego mleka. Trzecie miejsce dzisiejszego testu to mleko. To było, moim zdaniem,
Czyli jakbyś ułożył? No.
najlepsze od najgorszego. Trójeczka, nieporozumienie. Jakbym pił ocet. Czyli fajne, pasuje do zimnych nóżek, ale nie tego oczekujesz od mleka. Drugi od końca, jedyneczka. Fajne. Jeśli ktoś by mi powiedział, że takie mleko będę pił do końca życia, spoko. Po prostu się zabiję. Nie ma problemu. Ale jednak wolałbym przejść przez życie z innym mlekiem. Trzecie miejsce. Piąteczka. To już jest kozak, nie? To już jest ko- to już dowiadujesz się, że są jeszcze lepsze i nie wierzysz, aż do momentu, kiedy, kiedy spróbujesz tego, miejsce przedostatnie, naprawdę <laughs> to było coś. To było, to było, to, to było coś. A finał? Pierwsze miejsce? Bez zbędnych słów. No, może z trzema. Hulajnoga, skakanka, baba. To to było najlepsze. Z ciekawości, yy, co to było za mleko?
Wszystkie były łaciate.
Pewnie się zastanawiasz, kiedy wreszcie będzie część z gotowania. Ha! Właśnie teraz cebula. Tak jest, cebula, cebula i jeszcze raz cebula. Nic więcej nie potrzebujesz poza cebulą. <laughs> Dużo cebuli, jemy cebulę. Cebula. Będziesz potrzebował deski. Jest brudna? Ha! Nic trudnego. Teraz jest brudna, ale z drugiej strony. Yy, nóż. Najlepiej ostry. Cebula. Najlepiej polska. Uwaga. Przepis jest szalenie, szalenie prosty. Tą cebulę będziemy praktycznie cały czas dusić, ale nie, nie mylcie się, nie chodzi o to.
Umieraj. Nie, nie, zupełnie nie. Zupełnie o to nie chodzi. Będziemy ją dusić na patelni pod przykryciem. Kurde, to danie jest takie raczej ekskluzywne, więc jeśli na przykład obecnie nie macie jakiegoś większego budżetu, to lepiej zróbcie sobie coś innego, bo <laughs> ten obiad kosztuje... No, w piątce się zamkniesz. Tak na oko. Na oko. Nie, no chyba więcej. Co ja robię? Co ja udaję, że jestem fit? Nie, czekaj, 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 czekaj. Przesadziłem teraz.
A few moments later.
Proszę bardzo. Oh yes. Oh yes. W Photoshopie zrobimy tak, że to wygląda jeszcze lepiej, dobra?
Dobrze.
Oh yes. No i teraz najlepsze. Degustacja. Pachnie jak dwadzieścia milionów dolarów. To jest po prostu bardzo dobre. Jakby takie połączenie cebuli, jajka i wody. Genialne. Nie wiem, kto wymy- nie wiem, kto wymyślił to danie, ale wiem jedno. Jego rodzice na pewno byli rodzeństwem. <laughs> Po pysznym posiłku oczywiście chciałem Wam polecić jakiś bardzo dobry film. Tym razem polecam Wam Tajemnicę w Brokeback Mountain. Chyba tak się ten tytuł mówi. Film opowiada o relacji męsko-męskiej. To co zwykle? Napiję się z panią.